Hej kochani, w tym odcinku będę Wam pokazywała pół moich rysunków, pół mojej teczki rysunków, które są dla mnie takie bardzo wyjątkowe, które sobie zostawiłam, żeby je pokazywać ludziom. <laughs> Ludziom. XD. Więc pierwszy rysunek to jest ten. Taki kolorowy z palmami, taki trójkącik. Bardzo mi się on podoba i wtedy zaczęłam. To był mój pierwszy rysunek z takimi palmami. To jest już taki większy, bo moja mama mi powiedziała, że lepiej będzie to wyglądało, jak będzie większy trójkąt i będzie duże słońce. No i teraz jak patrzę na ten rysunek, bardzo mi się on podoba i faktycznie jest lepszy niż te małe, ale to tam wiem. Tych rysunków będzie troszeczkę tylko, no bo wiecie, nie chcę za dużo pokazywać. Więc jeszcze Wam będę pokazywała parę z zeszytu moich rysunków. Więc taki oto rysunek z balonikami, dziewczynka się unosi, taki z kwiatkami i wiecie. Tu jest taki halloweenowy bardziej, bo tu są trzy dynie, takie ptaszki i taki księżyc, który mi się mega podoba. I zawsze jak rysuję, zawsze mi coś wpada do głowy. No nie zawsze to musi być w szkole, ale w domu zawsze jak rysuję, coś mi po prostu wpada do głowy. I to rysuję, moje myśli przelewam na kartkę i jakoś tak samo wychodzi. Tak wygląda następny rysunek, znowu z balonikami. No i ostatni rysunek, bo mówiłam, że będzie bardzo mało dzisiaj, to rysowałam dzisiaj i znowu z balonikami. Mówiłam, że będzie bardzo mało tych rysunków z teczki, ale jeszcze Wam pokażę parę moich rysunków. Właściwie wszystkie moje rysunki z mojego takiego zeszytu. Więc pierwszy rysunek, który wykonałam w tym zeszycie, to jest takie oko. Oko jest takie ładne, tutaj ma takie serduszko i mi się bardzo podoba i ono było wykonane długopisem. Następny to jest taki ludzik, bo po prostu mi się nudziło i tutaj jest taka plama, ale zaraz Wam powiem od czego. Bo odbijałam mazaki, bo robiłam właśnie takie w palmy. I tutaj na żywo to jest mocniej, to jest takie kolorowe, ale no trudno. Tutaj jest taka gwiazdka.
Tu jest napis Ami, wiadomo, <laughs> tylko że to jest teraz odwrotnie. I kot w worku. <laughs> Trochę świąteczne, ale no cóż. Tutaj chyba już będą się zaczynały moje pusiny. Tu jest taki zwykły kotek, a tu jest Pusheen z lodami. Tutaj jest Pusheen niepokolorowany jeszcze, urodzinowy i takie serce. Tutaj jest Pusheen z pizzą i Pusheen z pączkiem. Tu jest Pusheen, który trzyma popcorn, a tu jest Pusheen taki z szalikiem. <laughs> Wiem, bardzo dużo Pusheenów. Dobra, tu są już troszeczkę wielkanocne. Tutaj jest taka dziewczynka, która się zamieniła w zajączka i tutaj jest jej przyjaciel zajączek i jajo wielkanocne. I takie coś. Potem zeszyt dopiero zaczęłam i tak mam dużo, bo dostałam go dopiero no niedawno. Jakiś tydzień temu, 5 dni temu, coś w tym stylu. No i to było na tyle. Jeżeli chcecie następny odcinek z rysunkami, napiszcie koniecznie w komentarzach, a ja teraz zabieram się za montowanie tego filmu i oczywiście za wstawienie go, bo troszeczkę długo pewnie będzie się wstawiał, jak zwykle, więc oczywiście dajcie łapki w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie, i dzwoneczek, żeby być na bieżąco. To pa!